Kraju mój drogi, mój kraju wołyński, co powiesz mi dzisiaj, jak spotkasz ty mnie? Bo jadę do ciebie serdecznym wołaniem, ja wiem, że ty wciąż czekasz mnie. Bo jadę do ciebie serdecznym wołaniem, ja wiem, że ty wciąż czekasz mnie. Pamiętam to miasto i miasta wokoło, i lasy, i rzeki, i wsie. I radość dzieciństwa, i miłość młodości, szczęśliwe to były te dni. I radość dzieciństwa, i miłość młodości, szczęśliwe to były te dni. Gdzieś tatuś, mamusia i babcia i dziadek chodzili do szkoły tu wraz. I śmiech mego dziecka i pieśń mojej mamy w pamięci brzmi ciągle u nas. I śmiech mego dziecka i pieśń mojej mamy w pamięci brzmi ciągle u nas.
Szanowni księża, szanowni państwo, jestem dzisiaj szczególnie wzruszony móc być tutaj i móc przemawiać, mówić do państwa, a wszystko po to, aby przekazać pewne świadectwo. Świadectwo wobec księży, świadectwo wobec gości z zagranicy, świadectwo wobec gości z Polski, którzy do nas przyjechali na Kresowe Święto. Świadectwo o dobru i szlachetności ludzi, do których teraz mówię. Gdy 4 lata temu przyjechaliśmy tutaj, aby spróbować organizować takie uroczystości kresowe, wołyńskie jak dzisiaj, wiedziałem, że biorę udział w czymś ważnym, że te spotkania przyniosą dobro, przyniosą pamięć naszych przodków, pomogą krzewić nasze idee. Nie wiedziałem jeszcze wówczas, że będą to szczególne spotkania i dla mnie prywatnie, bo nie znałem swojego losu. 2 lata temu zachorowałem na ostrą białaczkę szpikową z tendencjami do powrotów. To bardzo trudna choroba. To choroba, która potrafi dość dokładnie człowieka zniszczyć.
I wtedy, gdy próbowałem sobie znaleźć siły do walki, przyszła pomoc. Oczywiście to, że stoję przed Państwem, to tylko dobra wola naszego Stwórcy, to wola profesora Andrzeja Lange z Wrocławia, który mnie leczy, ale to też i moja walka, która skończyłaby się przegraną, gdyby nie Państwo. Takim jednym z elementów towarzyszącym tej chorobie są gorączki. W pierwszym okresie człowiek dostaje 40 stopni, za chwilę jakaś tam kroplówka, już jest 35. Telepie się z zimna pod 5 kołdrami, za chwilę jest mu tak gorąco, że czuje się jak w Afryce. Te gorączki potrafią wykończyć. Ja je miałem przez tydzień czasu, kiedy dostałem wiadomość, że w naszej świątyni przy obrazie Matki Boskiej Bolesnej świątniczanie, parafianie z Nasławic, przyjaciele z 27. Dywizji, Kresowianie, Wołynianie organizują mszę w mojej intencji. Do mnie to ledwo docierało. Ten czas mi jakoś uciekał, byłem taki półprzytomny, ale kolega mi puszczał z telefonu fragmenty tej mszy. Msza skończyła się o 19. Tygodniowe temperatury skończyły się o 20 i już nigdy nie wróciły. Nie chcę temu nadawać jakiejś szczególnej roli, ale wiem, że albo zadziałały lekarstwa, albo dobra wola Pana Boga, albo wspólna modlitwa. Daliście mi tą modlitwę siłę, waszą siłę, żeby trwać dalej. Potem toczyło się to bardzo różnie. Zawsze byłem myślami z wami, podczas tamtego zjazdu również starałem się, ile mogę pomóc. Ale ból, lęk, czy będzie się dalej trwało, był bardzo silny. Był przygniatający. W pewnym momencie zdałem sobie sprawę, że te setki SMS-ów, setki, dziesiątki telefonów, które dostawałem od mieszkańców Świątnik, od Nasławic, od Kresowian, od Towarzystwa Miłośników Kultury Kresowej, przyjaciół po prostu kresowych, one tak jakby mi szeptały: człowieku, ty chcesz się teraz poddać? Tyle ludzi za ciebie się modli, tyle ludzi chce ci pomóc, no to byłaby dezercja. I próbowałem walczyć do dziś. I za to wszystko chciałbym wam podziękować. W życiu, bo jestem już starszym człowiekiem, wiem, że jest tak, że każdy z nas, obojętnie czy ma 20, 50 czy 70 lat, chciałby poczuć tą chwilę ciepła od drugiego człowieka, usłyszeć dziękuję.
Poczuć, że jest doceniony. Im człowiek starszy, tym już to życie go bardziej osmaga przeciwnościami. Już nawet czasami nie chce się do tego sam przed sobą przyznać, że taka rzecz byłaby dla niego miła. Ja chciałbym dzisiaj oddać Państwu to, co wy miście oddali. Całe serce. Mam tylko słowa, a słów pada wiele. Mogę tylko was zapewnić, że jestem dumny i szczęśliwy. I dziękuję Panu Bogu, że na swojej drodze poznałem wołyńskich przyjaciół, przyjaciół ze Świątnik, z Nasławic. Bardzo wam gorąco dziękuję za wszystkie telefony, życzenia, SMS-y, zbiórkę na leki. Może w codziennym życiu wam się wydaje, że to takie standardowe, codzienne. Ta modlitwa, położenie jakiejś monety na tacę. Nie. To wielka rzecz. Mnie bardzo pomogliście. Mężczyzna tak naprawdę w życiu to klęka parę razy. Przed ołtarzem, przed dziewczyną, która kiedyś zostanie jego panią serca i domu, czy przed pierwszą promocją oficerską. Ja mam to wszystko już w większości za sobą. I dzisiaj chcę przed swoją patronką, orędowniczką, dzięki której modlę się o życie, podziękować jej, ale i tym uklęknięciem podziękować wszystkim wam, wszystkim razem i wszystkim z osobna. Za to, jacy jesteście wspaniali, kochani, dobrzy i prosić tylko, żebyście byli takimi dalej. Żebyście czynili to dobro, bo jak widzicie, to dobro wraca. A przecież my, Kresowianie, wiemy doskonale, ile tego dobra jest potrzebne dla nas wszystkich. Serdecznie dziękuję. Bóg zapłać.
Szanowny współtwórco Towarzystwa Miłośników Kultury Kresowej, miłośniku Kresów, miłośniku Wschodnio-Wołyńskiego Oddziału Armii Krajowej pod dowództwem kapitana Wujka Bomby. Mam zaszczyt w imieniu Zarządu Okręgu Wołyńskiego Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej odznaczyć się odznaką pamiątkową Krzyżem Wołynia Krzyżem Obrońców Wołynia 1939-1944. Ryszardowi Zarembie za zasługi w upamiętnianiu żołnierzy OP Bomby poległych na Wołyniu.
Panie prezesie, dziękuję bardzo za duże wyróżnienie.
Gratuluję.
Będę go zawsze nosił z wielką dumą i honorem.
Gratuluję.
Będę go nosił zawsze z dumą i honorem, bo to byli prawdziwi patrioci, ludzie, którzy walczyli o polskie życie. A Państwu jeszcze raz z całego serca dziękuję.
Krzyż na skale wywyższony, krzyż wysoko podniesiony, zło się łoży, kusi strada, cuda świata wabi mroczy. Krzyż przybliżyć się do niego, objąć stopy Pana mego. Krew Twa, Jezu, mnie obmywa, moje serce tu spoczywa. Dźwignij, Panie, ducha proszę, mocą łaski Twej miłości. Cóż mam ponad Pana mego? Krzyż rozbłyska wśród ciemności. Krzyż przybliżyć się do niego, Objąć stopy Pana mego. Krew Twa, Jezu, mnie obmywa, moje serce tu spoczywa, moje serce tu spoczywa, moje serce tu spoczywa.